London Eagles Tournament 2016, turniej mikołajkowy.
Niedawno wystąpiliśmy z taką ideą, żeby zorganizować turniej świąteczny.
W dzisiejszym rozegraliśmy turniej na London Eagles Christmas Cup.
Wiadomo, z czym święta się kojarzą, tak? Skojarzą się na pewno z czymś bardzo pozytywnym. Dzieci zawsze mają pozytywne wrażenia ze świąt i na pewno z naszego turnieju tutaj dużo tych pozytywnych wrażeń wywiozą. Również zakończenie roku pozytywną takim aspektem jak futbol i rywalizacja sportowa jest również ważną rzeczą, także fajnie gościć ponad 600 dzieci, 60 zespołów, powiem szczerze, że około 1500 uczestników turnieju łącznie z rodzicami i kibicami. Jest to naprawdę fantastyczna inicjatywa i myślę, że co roku będziemy taki duży turniej organizować.
Ponad 60 zespołów, dzieciaki od rocznika under 6 do under 13, naprawdę super, super oprawa.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Darek Gęsior, obecnie pracuję w Departamencie Szkolenia Polskiego Związku Piłki Nożnej. Dostałem zaproszenie od Jacka Pobiedzińskiego na to, aby przyjechać na turniej, który tutaj jest zorganizowany. I przyjeżdżając tutaj, spodziewałem się może troszkę mniejszej frekwencji, natomiast to, co tu widziałem, naprawdę troszeczkę przerosło moje oczekiwania, bo jednak sporo ludzi, sporo dzieci, sporo naprawdę fajnej zabawy.
Przyjechaliśmy z Peterborough, nasz zespół Playmaker, pograliśmy w grupie Under 10 z chłopakami, czyli to jest dla nich pierwszy taki turniej tak naprawdę, dopiero zaczęli trenować, także progres jest. Z grupy niestety nie wyszliśmy, ale robota była dobrze wykonana. Dziękujemy organizatorom za super oprawę tego wszystkiego, no i życzymy następnych takich fajnych imprez, które powodują, że dzieci się cieszą.
Brawo, brawo, tygrysy.
Paweł Mrozik, Piłkarskie Nadzieje z Mielca. Przyjechaliśmy tutaj wczoraj na turniej organizowany przez London Eagles. Udało się nam wygrać ten turniej. Organizacja super, świetna, drużyny mocne, wyrównane.
Yeah, here we are today at the London Eagles Cup. It's been fantastic. We're by Wembley in London. There's been over 60 teams. It's been a fantastic day. No trouble. There's been some great football played. Hopefully this will become a regular event, and the club's been fantastic in promoting it. So everybody I've spoke to has really enjoyed it. All the games I've seen have been played in a good spirit, and there's been a great standard of play. So congratulations to London Eagles on hosting their first tournament.
Jak macie swoje dyplomy,
And the rest of the people.
London United Tigers i zwycięzcy!
Zajęliśmy czwarte miejsce, dla nas niefortunne. Wydaje mi się, że chłopcy zagrali bardzo dobry turniej, tym bardziej, że mieliśmy 10 chłopców, gry były rozgrywane po 8 minut, czyli troszeczkę za krótko, żeby każdy mógł grać w pełnym wymiarze. Ale myślę, że to dla nas jest jakiś prognostyk na przyszłość, wyciągamy wnioski z tego. Dla nich ma być to przede wszystkim fun i zabawa, a jak gdyby wynik jest rzeczą drugorzędną w tym momencie.
Dzieci lubią rywalizację, dzieci lubią grać w piłkę nożną i to tutaj widać. Ta liczba drużyn naprawdę imponuje. Imponuje tutaj szybka, zmasowana organizacja i naprawdę fajnie, że tu przyjechałem, fajnie, że zobaczyłem, jak te turnieje odbywają się poza granicami polskimi.
Wszystkim się naprawdę bardzo podobało. I naprawdę mega rewelacja, bardzo dobra organizacja, bardzo dużo drużyn przyjechało i zawodników, wszystkim się podobało jak na razie, z tego co widzieliśmy.
Witam serdecznie, nazywam się Jacek Skrzyniarz, jestem z Jam Football Academy Southampton. Przyjechaliśmy na turniej tutaj do Londynu, który chcielibyśmy bardzo serdecznie polecić. No nie? Wspaniała atmosfera, wspaniała, wspaniała zabawa, wspaniała zabawa dla dzieci, dla dorosłych, dla wszystkich.
Z jakiej drużyny jesteście?
Do odbioru nagród London Eagles FC zespół.
Mam na imię Seweryn, jestem trenerem Elite Magic Football Club under 8. Chłopaki dzisiaj, jak turniej?
Dobrze! Dobrze!
Super zabawa, dużo grania, także jesteśmy zadowoleni. Pączek, to jest Pączek, podobało Ci się? Ile strzeliśmy dzisiaj bramek?
Ja 4 w całe mecze.
Brawo, dużo grania, dużo biegania.
Jak się grało?
Super! Dobrze.
Kto strzelił najwięcej bramek?
Jestem najlepszym bramkarzem w Under 8.
Dzisiejszy turniej wygraliśmy ze stratą bodajże 4 bramek, nie przegraliśmy żadnego spotkania. Organizacja, jak widać, bardzo udana, chłopcy zadowoleni, szczęśliwi. I myślę, żeby więcej takich turniejów w Londynie było, także cieszymy się z tego, że wygraliśmy i cieszymy się, że po prostu polonijna społeczność w jednym miejscu może się spotkać.
Córka zadowolona.
London Tiger!
Dziękujemy.
Za gościnę.
Parcie na szkło.
Chcemy licytować.
Jeszcze proszę!
Brawo!
Koszulka Lecha Poznań.
Że sporo Polaków jest chętnych do tego, aby ich dzieci grały w piłkę, sporo dzieci gra w piłkę nożną i pewnie każdy by chciał grać w reprezentacji Polski i myślę, że jak dobrze pójdzie, jak będą dobrze szkoleni, to niektórzy tutaj mają szansę, bo jest paru naprawdę uzdolnionych chłopaków, którzy wiedzą, na czym polega futbol.
Prezentuję London United Tigers FC. Super zorganizowany turniej, a jesteśmy mega zadowoleni, jeżeli chodzi o organizację, wyniki również, bo w każdym roczniku nasze zespoły zaprezentowały się świetnie, więc myślę, że jest to dobry prognostyk na rok 2017.
At London Eagles FC. I zapraszamy obie drużyny in beautiful weather with a bit of fog. And I must say,
Przede wszystkim fajna zabawa przed samymi świętami, turniej mikołajkowy zorganizowany przez tą akademię, naprawdę fajnie wypadł. A jestem pełen wrażenia pod względem organizacyjnym, jak i sportowym. A nie tylko to jest najważniejsze, najważniejsze była zabawa, żeby te dzieciaki odeszły od komputerów, mogły pograć w piłkę, zaprezentować się i muszę naprawdę pogratulować całej ekipie organizacyjnej, wszystkim zespołom, trenerom, zawodnikom za dzisiejszy turniej i serdecznie pozdrawiam. Dawid Ambroży, koordynator scoutingu na Wielką Brytanię, Polski Związek Piłki Nożnej.
Ale ja! Dziękuję za mecz! To mecz.
Trzeba dać i żółwiczka!
If you get free kick, blast it.
Yes,
We're gonna
Dobra.
Is it?